E, ja jestem na tablecie, ale na telefonie powinno być tak samo. Także wejdź na ten serwer. O nie, czekaj, muszę wytłumaczyć Liskowi. Okej, także musisz przytrzymać. E, przytrzymaj. Kurde, więcej opcji. E, zaproszenie. I teraz musisz kliknąć edytuj link z zaproszeniem i wygasa po nigdy. I, mu- I musisz się upewnić, że limit użyć jest na nieskończoność, a tego tymczasowe członkostwo nawet nie włączaj. I teraz kopiuj link. No i teraz przykład, wejdź na YouTube'a. No i nie wiem. E, No i wejdź w jakiś swój film. Mhm. Twoje filmy. O, i tutaj musisz dodać komentarze. Kurde, ko- ten tablet ma taki dotyk i tutaj masz już od razu ten link e, skopiowany i go wysyłasz. Po prostu. I jeszcze musisz kliknąć w te trzy kropki i przypnij, ale to ci może nie działać, więc wtedy po prostu kliknij serduszko. No okej, to wszystko. I pamiętaj, by to wklejać do każdego filmu.